Siema panie i panowie, tutaj Rychu z kolejną grą Black Ops Road to Commander. Dalej gram sztab. Tutaj robię właśnie ten kontrakt. Muszę jeszcze raz skończyć grę w najlepszej trójce z wszystkich graczy na serwerze w tym trybie, więc zostaję tutaj i jeszcze ten z M P pięć ostatni raz będę latać, ponieważ chcę ten kontrakt wypełnić i sobie go blokowałem, ale to później tam zajrzę. Póki co Famasa kupię, z Famasem będę grać, nawet całkiem sporo mi się wydaje. Załączyłem tłumik, żeby móc nabić Ninja Pro. Zwinę ręce i tutaj zarzucę przeciwodłamkowego, jak już mówiłem. C cztery już odblokowałem wcześniej. Ktoś tam coś gada, słyszę. Teraz może być ciężej, bo ten jeden, ten, ten Włoch z czternastym prestiżem jest u przeciwników. I jemu nawet nie najgorzej szło w poprzedniej grze. No to array. Nie wiem, może być ciekawie. Chyba jednak yy, skuszę się na Famasa, ponieważ tutaj jest sporo walk na dalekie dystanse. Zauważyłem, że ta sesja już trwa godzinę. Godzinę gadam bez przerwy do mikrofonu. No spoko, jeszcze trochę sobie pogadam, dobrze mi idzie. Kocham Black Opsa, wiadomo. Zostanę tutaj, zrobię ten kontrakt, później coś innego wezmę. Jeszcze mi się nie znudziło. To jedziemy z Famasem. Chciałbym, żeby chciałbym psy zdobyć w tej grze, to by było bardzo miło. Jeszcze chyba cztery levele i będę miał Pythona. Dobra sprawa. Poczekałem chwilę, aż wyjdzie, żebym na pewno go zabił. Powiedziałem, że nie zamierzał mnie atakować. A warto wtedy poczekać, aż wyjdzie i na przykład zmarnować mniej nabojów na niego, albo z większą pewnością go zabić. Cały czas jak tutaj wyglądam, patrzę kątem oka na wieżę, czy tam są jacyś snajperzy. Tutaj ktoś... Ojej. Z tym M sześćdziesiąt próbuję coś udowodnić. Ten sztab jest chyba w tym budyneczku, tak mi się wydaje. Dobra, spróbuję do niego dojść. Z pistoletem się szybciej biega, więc nie na niego. Ale teraz już z powrotem trzeba zarzucić Famasa. Bo już są przeciwnicy w polu widzenia. Okej, czysto w budynku, bez podniosę tego kałacha. Okej, chodź tu. Aj, prawie, prawie, prawie. Gdyby nie ten gostek z tyłu, to by mi się udało ich zabić. Ciężko będzie teraz być w tej pierwszej trójce, jak nasza drużyna, jak moja drużyna się widocznie nie garnie za bardzo. Do przejmowania. Chcę granat. Okej, okej, okej. Wbijamy. Dobra, przejmujemy. Może się uda, może się uda. Tutaj z kuszą gra.
Zawsze warto podnieść drugą broń, o ile można. Gdyby to był granat przeciwnika, to już by nie żył. No, FAMAS. <laughs> Nie bez przyczyny jest najlepszą bronią w tej grze. Oj, ledwo uciekłem. Okej, tracimy już to. To niedobrze, szybko, ale... Okej. Huh, ninja. Assassin's Creed, no dosłownie. Nie wiem, co on robił tam, a nie w pobliżu sztabu, ale widzę, że, widzę, że to jego sprawa. O, teraz jest na fladze A. W tym miejscu jest po prostu flaga A w dominacji. Ja często gram w dominacji, po prostu tak rozpoznaję te dane miejsca w grze. Oj, oj, dobra. Tak o. Przydałoby się to mojego też zdobyć. W tej chwili dwa razy zdobyłem, tutaj przeciwodłamkowy mi ratuje dupę, jak to się często dzieje. Z M P pięć bym go nie zabił. Bez wątpienia. Chcę na M P pięć skończyć ten kontrakt, więc jeszcze będę go używać, ale jak będzie jakaś mniejsza mapa. Okej, na, na sztab, na sztab, na sztab, szybko. Okej, Dolphin Dive. Brakuje mi Dolphin Dive'a w Modern Warfare trzy. Ale w Black Opsie dwa podobno mam powrócić. To jest świetna wiadomość. Okej, niedługo mi się amunicja może skończyć. Przydałoby się coś podnieść. Póki co nie przejmują tego sztabu. Jak będą przyjmować, to ta zielona ikonka będzie migać. Tak ścieniać się i wiesz, póki co jest jakby taka cała, cała jasna, więc nie przejmują. Tam daleko, to widzę. No tak, FAMAS. Niesamowita celność. Okej. Okay. Lepiej ucieknę gdzieś jakiś... Ojoj, ojoj. No, no tak. Miałem sobie z nim szans. Trochę szkoda. W sumie to... Chociaż nie, nie, nie. Teraz nie zmieniam zmiennych rąk. Czekam, aż nabiję pro. O, mam, mam dość sporą przewagę, siedemset punktów na tym miejscu. Zresztą dosyć granatem mu nie wyszło. Ale ładnie nadleciał. No, działko. Widzę. O, teraz mi nie wyszło. Koniec sytuacji. Okej, jedziemy. O kurde. No to teraz chodźcie do mnie.
Aj! Ułamek sekundy później by wszedł i by oberwał z tego. Nie wiem, co on tam robił. O, jakoś tak dla odmiany przeciwnicy zdobyli sztab. Sztab to jest chyba najdłuższa, najdłuższy tryb gry w całej grze. Poprzednia gra trwała, nie wiem, ze dwanaście minut, a mogła jeszcze dłużej. Wow, z tym M sześćdziesiąt po prostu rozwala wszystko. Ej, on jest tym, tym, tym samochodzikiem takim? Ciężaróweczce? Nie wiem, jak to się nazywa. Jeszcze jeden przeciwnik żyje. I chyba tu jest... Czy nie ma? Nie wiem. Okej. Sztab przejęty, leci paczka przeciwnika. Okej, nie mam ani jednego, ani drugi granatu. Raczej tam nie będę iść, tam są przeciwnicy, więc wolę ich jak zwykle zajść od dupy strony. Jeszcze jedna paczka dla przeciwnika. Okej, tam są, tam są. Widziałem go, nie martwcie się. On mnie też, ale ja miałem Famasa. Dwa headshoty z rzędu, panie, panowie. Co tu jest? Zobaczmy to jest. Okej, to nasz. Dobra, przejmę tego Famasa. Teraz nie powinno mi zabraknąć amunicji w żadnym momencie. I idę w kierunku sztabu. Chyba już... A nie, teraz przeciwnicy przejmują. Oj, złe strzelanie, złe strzały. Oj, uciekam. A potem... Dobra. Dobra, nie chcę tej serii ofiar stracić. Chcę te moździerze nabić. Boże! Co mnie chyba jeden kill był od moździerzy. Szkoda. Dobra, trudno. Trudno, jedziemy. Okej. Rzucę tam granat, prawdopodobnie ktoś tam już jest. Tak, hit marker był.
A, teraz miał, miał, miał szczęście, że byłem już zraniony. No i dobra, oni mogą przejąć tego. Zaraz jeszcze się wysuną może na prowadzenie. A tego nie chcemy. Tam jakieś działko słyszałem, nie wiem czy nasze, czy ich. Chyba jednak uda im się to przejąć. Awansowałem właśnie na piętnasty level. Okej, dobra. Tak, przejmą to bez problemu. Dobra, idziemy do... No, nareszcie przejęli. <laughs> Ten gostek z M sześćdziesiąt po prostu miażdży wszystkich. I chyba są już na prowadzeniu. Okej, to miał. <laughs> Dobra. Czujnik ruchu. No tak, w sumie zasłużył sobie na tego killa, ustawił się w lepszej pozycji. Praktycznie nie miałem szans na zabicie jego. Dwóch przeciwników żyje jeszcze. Właśnie tak jakby ktoś nie widział, tutaj można sprawdzić, jak jest taka żółta, fioletowa, żółta, fioletowa ikonka koło przeciw, koło, koło kogoś, to on wtedy jest yy, nieżywy, nie, jeszcze nie odrodzi. Nie mogę tu wejść? O. Dobra. <laughs> Okej, nie zdążyliśmy przejąć nawet. Sporo nawet sobie prowadzenie wypracowali. Teraz sobie ledwo jestem pierwszy. A zobaczmy, co tutaj uda mi się zdziałać. Nie ma póki co nikogo, chciałem powiedzieć. A, chciałem podnieść tam tego kałacha, z którym był wyrzucił, ale... Dobra. Gdzieś tu słyszałem, że ktoś sobie teksta odpalił. Okej, nie będę próbował z nim walczyć, jest schowany, wolę zmienić pozycję i dopiero wtedy spróbować. O tym mówię. Jest tam jeszcze? Okej, to był chyba jeden z tych tutaj. Dobra, muszę biec do sztabu. Jeśli marzę o zwycięstwie. Co, wszyscy moi w korytarzu są? Aj, nie zdążyłem. Ledwo. <laughs> Gazem Nowa mnie zabił, dobra.
Okej. Czekamy, czekamy i zbieramy punkty. Druga szansa. Chyba jedyny z mojej drużyny i to na drugiej szansie siedzi. Okej, ten Moustix z tym M sześćdziesiąt to po prostu. Chociaż dość słaby mam wynik. Parę razy taki serii ofiar nie miał. Okej. Okay. Nie zabije mnie popatrzenia tak łatwo. Zobaczmy, czy ktoś tam jest. Często wrzucam po prostu te stuny ogłuszające, żeby po prostu sprawdzić, czy w jakimś pokoju ktoś jest. Dostanę hitmarkera, to jest. I jestem przygotowany na walkę. Nie dostanę, to znaczy, że nikogo tam nie ma i mogę bez, bez obawy tam wchodzić. Nawet jak ktoś jest plecami odwrócony do tego wybuchającego, ogłuszającego, to i tak dostaję hitmarkera. A tutaj za tym budynkiem jest teraz na dole. Eee, ten sztab. U, nie widziałem go nawet. Okej, tam sporo ich jest. I chyba znowu przejmą sztab. Właśnie. Dobra, teraz szybko ich powybijać i kończyć to. Kończyć ten ich sztab. Okej. Jeszcze, jeszcze chwilę. Jest, dobra. Uciekam stąd. Tak. Ile razy on mnie zabił? Ile razy on mnie zabił już? Teraz ten sztab jest tam wyżej. To chyba jakaś nowa przeciwnika. Czy nowa, według mnie, żeby ją częściej ludzie używali, to powinna mieć większe obrażenia. Czyli teraz jakby po pięciu uderzeniach, no uderzeniach, nie wiem jak to nazwać, powiedzmy, że uderzeniach zabija, a wydaje mi się, że powinna po, po trzech, wtedy by było bardziej uczciwie. Okej, R P G. Wow, po drugiej, drugim końcu mapy jest teraz sztab. Powinienem chyba do tego teamu zrzucić flarę taktyczną. Jeśli jeszcze raz tutaj będę grać, to, to chyba będę musiał kupić. Okej. Dobra, chyba nie dojdę. Tak, ale przynajmniej może uda się trochę pobronić tego sztabu. Ten, jaką serię ofiar, znowu na dwieście sześćdziesiąt. Nie patrz.
Trzeba utrzymać ten sztab. Okej. Jeszcze, jeszcze pięć punktów, jeszcze pięć zdobędziemy? Kurde, nie zdobyliśmy. Już nikt nie zdąży przejąć sztabu. Czyli remis mamy. Gdybym chwilę dłużej bronił tego sztabu, to byłaby wygrana, a tak to remis. Okej. No ale chyba to nawet uczciwie. Dość wyrównane te, te składy były. I znowu przeciwodłamkowy mi dupę ratuje, tylko jedyna rzecz, której żałuję, to że nie nabiłem żadnych e, moździerzy w tej grze. Okej. <laughs> Okay. M sześćdziesiąt. Okej, dobra gra. A nawet lepsza niż poprzednia. O wiele lepsza. czterdzieści dwa na dwadzieścia dwa. Spoko. Ale najlepiej mi poszło z całej <clears throat> z całej drużyny. To była kolejna gra na level piętnasty, to pa.